Ty kurwa! <laughs> Gratulacje. Stary, ej!
Nie no, zostawiłem.
Ja
Stałem, zostawiłem głowę i mnie zaciągnął, no co?
Czyli co, u nas jest, czekaj,
Jeszcze Kacper, jeszcze Kacper, jeszcze Kacper, jeszcze Kacper.
Alan, po pierwsze wielkie gratulacje, świetna walka. To musiał być dla ciebie wyjątkowy pojedynek, bo jednak walka z byłym trenerem to zawsze niesamowite emocje.
Widzieliście w klatce, że dużo mnie te emocje kosztowało. Uroniłem te łzy, bo już kurde, te wszystkie emocje mnie puściły. Cieszę się, że wygrałem, lecę dalej do przodu, chwilę odpoczynku i dalej wracam na salę.
Czy od początku był taki plan, żeby od razu jak najszybciej obalać, czy jednak chciałeś się też trochę sprawdzić z Dominikiem w stójce?
Kurczę, jak tylko miałem możliwość, chciałem obalić i kończyć to jak najszybciej, bo no nie będę ukrywał, że mam mocną stójkę, ma te mocne kopnięcia, kopał mnie midlami, tak więc czułem to. Tak więc no szedłem tam, gdzie się czuję bardziej komfortowo niż w stójce, tak?
Tam w pewnym momencie wydawało się, że już Dominik może wstać spod ciebie, natomiast ty wtedy wyszedłeś z tą gilotyną i udało się to wszystko zakończyć.
Zapiąłem to dobrze, ciasno, nie było na taką centymetra luzu, tak więc no udało się, no co ja nie będę, cieszę się, no kurczę, naprawdę, mega się cieszę.
Powiedz, czy też dodatkowe emocje były w tobie po tym wszystkim, co padło na konferencji, no bo jednak żyliście w bardzo dobrych stosunkach, a tu jednak się pożarliście o ten sposób, w jaki się rozstaliście i zakończyliście współpracę.
Najważniejsze to, że daliśmy sobie po mordzie, zatopiliśmy ten topór wojenny, tak więc pewnie usiądziemy sobie, piwko wypijemy na afterze i co, no i trzeba dalej wracać do Warszawy i robić swoją robotę.
Musisz być bardzo zadowolony, że pogodziłeś się ze swoim byłym trenerem, już macie z powrotem pewnie normalne relacje i wszystko w tym temacie będzie dobrze.
Mam nadzieję taką.
Chciałbym cię też, Alan, zapytać, bo zawsze się mówiło przy okazji twoich, no może nie zawsze, ale przez sporą część twojej kariery się mówiło, że ty masz te umiejętności na bardzo wysokim poziomie, ale zawsze gdzieś ta głowa nie dojeżdża. Czy ten pojedynek to jest właśnie przykład tego, jak ci może pójść, jeżeli ta głowa faktycznie jest w odpowiednim miejscu?
Powiem ci, że dzisiaj towarzyszyły mi takie emocje jak przy walce z Wiewiórem, tak więc nie miałem ich w ogóle. Nie miałem ich w ogóle, miałem pustą głowę do tej walki. Ciężko cokolwiek było zaplanować, bo mówię, mega emocje mi towarzyszyły, tak więc cieszę się, że tak się potoczyło. Wszystko, kurczę, walczyłem tak, że z automatu jakby, nie? To, co miałem, zostałem wyuczony.
A powiedz, czy mierzyłeś się kiedyś z silniejszym przeciwnikiem niż DominikZadora? Wprawdzie tutaj to nie była jego płaszczyzna, natomiast ogólnie jest to bardzo dobry zawodnik, były mistrz Federacji FEN.
No wiesz, to też nie jest jego płaszczyzna, ale jeżeli wchodzi do mojego świata, no to musiał się z tym liczyć, tak? Że może tak się skończyć w parterze.
Chciałbym cię też zapytać o nazwisko, które bardzo często się przewija, Michał Wampir Pasternak. Czy on jest następny na twojej liście?
Wynik kupę, tak więc to nie ode mnie zależy, to zależy od federacji i i od menadżera. Ja bym chciał teraz walczyć z Wiewiórem o pas, tak więc wygrałem fajnie walkę w MMA w 8-4 i chciałbym teraz zawalczyć z nim o pas rewanżowy, o walkę rewanżową o pas.
Jak myślisz w ogóle, że środowisko sportowe bardziej odbierze ten pojedynek? No bo jednak Dominik był w oczach wielu murowanym faworytem, no bo w teorii zawsze się mówi, że jak walczy stójkowiec z parterowcem, to wygrywa parterowiec, natomiast ciebie też nie klasyfikowano jakiego takiego pełnoprawnego parterowca jeszcze.
No chyba zamknąłem gęby niektórym.
Dobra, dzięki wielkie, Alan, i powodzenia.
Wiewiór! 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 I co teraz?
Poczekaj.
Co teraz? Dawaj go!
I co teraz? Rewanż?
Nie no, wygrałem!
To rewanż ty, a ja?
Ej, ale patrz, nie,
Ale ja w 8-4!
Co kurwa, nie pierdalaj się w kolejkę!
8-4!
Polak ma zdecydowanie szybszy.
No! You!
Wiesz, ty wygrałeś jedną walkę, tak?
Chodź.
Ale w
Właśnie!
A Polak, no dobra,
8-4! W 8-4!
Ty, ej
8-4, ale
A ty w
chłopie,
wygrałeś jedną.
7-7!
szereg, ja pierwszy.
Ale ty w 7-7, ja w 8-4.
Odbiorę jeden pas.
Ale to co, na jednej gali mam z wami walczyć?
Dobra, zrobimy tak.
Z tobą 7-7, a z tobą 8-4?
Ja odbieram jako pierwszy.
Nie no, ale ty powinieneś wygrać jeszcze jedną.
Świeżak. Ja odbieram jako pierwszy.
Jeszcze jedną.
Poczekam grzecznie, poczekam.
Jeszcze jedną.
Dobra, sijaja ty.
Błękitna Laguna, słuchaj.
A zaraz wy będziecie się bić.
Ja pierwszy odbieram pas, ty drugi możesz.
Ale on chce inny pas, a ty inny.
On to pasa.
On chce 8-4, a ty chcesz 7-7.
Co?
Ty bo... No, dobra.